Cześć, tutaj ja, kocham wszystko. I to będzie, i w tym filmiku przedstawię Wam wyniki konkursu. Tak, wiem, wyniki miały być w sobotę, a nie w poniedziałek. Ferie. No, przepraszam, ale wczoraj było zawieruszenie głowy. No. Ale w tym... No i dzisiaj będą dwie dobre wiadomości i jedna zła. Najpierw może to zła. Były tylko dwie osoby w konkursie. Nie wiem, może trochę za mało czasu dałam. Ale no dobra. To było chyba... Były dwie uczestniczki, Oliwia Krystecka i Anna Loveslage. I były dwa konie, albo źrebie rasy Falabella, albo oczywiście Klaczki Pisańska. A zwyciężczynią jest Anna Loveslage! Gratulacje dla Ciebie, wygrałaś konkurs. No, wygrałaś, bardzo się cieszę. Pozdrowienia dla Ciebie i w ogóle dla wszystkich. Mam nadzieję, że Oliwii Krysteckiej nie jest przykro. Ja Ciebie przepraszam. No, ale tak jakoś wyszło. No. Ale mam nadzieję, że się nie gniewasz. Więc to by było na tyle w tym odcinku. Kocham wszystko. No, mam nadzieję, że się Oliwia nie gniewasz, ale po prostu tak już postanowiłam. No. I się też cieszę, patrzę, 1000 wyświetleń na moim kanale. No, ale to by było na tyle. I aha, no i jeszcze inna dobra wiadomość powinna być. Kręcę telefonem, ten odcinek telefonem i niedługo, może jutro albo pojutrze, może w tym tygodniu uda mi się nakręcić moją stadninę Koni Sledge telefonem. No, znalazł się kabelek, no bo kabelek mi się zgubił, który łączył komputer z telefonem, ale się znalazł. No. Także to by było na tyle. Do widzenia. Pozdrowienia dla Oliwii Krysteckiej i oczywiście naszej zwyciężczyni Anny Love Sledge. Klaczka Stali Pisańskiej będzie maskotką mojego kanału. Może dzisiaj się już pojawi, więc żegnajcie. Pozdrowienia szczególnie dla Anny Love Sledge, dla Oliwii Krysteckiej też. I bye bye.